Dziś w Sądzie Rejonowym w Kwidzynie odbyło się odczytanie wyroku w sprawie pomówienia burmistrza Sztumu Leszka Tabora przez Antoniego Fila, który na banerze w centrum miasta zarzuca dokonywania malwersacji. Sąd Rejonowy w Kwidzynie uznał, że Antoni Fila pomówił burmistrza Sztumu Leszka Tabora.
Oskarżonego Antoniego Mariana Filę uznaje za winnego tego, że siedemnastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku w Sztumie pomówił za pomocą środka masowego komunikowania, jakim jest baner reklamowy, burmistrza miasta i gminy Sztum Leszka Tabora o takie postępowanie, które mogło poniżyć go w opinii publicznej i narazić na utratę zaufania potrzebnego do zajmowania stanowiska burmistrza lub innych stanowisk we władzach samorządowych w ten sposób, że umieścił przy Placu Wolności w Sztumie baner reklamowy z napisem o treści: Dlaczego pani Lucyna Wojciechowska, prokurator z Kwidzyna, ochrania malwersację burmistrza Tabora, Antoni Fila, koniec cytatu, pomawiając burmistrza miasta i gminy Sztum Leszka Tabora o dokonanie malwersacji, to jest uznaje go za winnego popełnienia przestępstwa z artykułu dwieście dwanaście paragraf drugi kodeksu karnego. Oskarżonego uznaje za winnego tego, że w udzielonym w Sztumie portalowi Gazeta Śledcza kropka p l, a opublikowanym dziewiątego listopada dwa tysiące piętnastego roku wywiadzie pomówił za pomocą środka masowego komunikowania, jakim jest publikacja internetowa udzielonego wywiadu, burmistrza miasta i gminy Sztum Leszka Tabora.
Witam serdecznie. Na początek proszę, żeby Pan się przedstawił.
Antoni Fila.
Panie Antoni, dzisiaj został Pan uznany za winnego pomówienia burmistrza Sztumu, pana Leszka Tabora. Jakby Pan odniósł się do tego wyroku, który dzisiaj zapadł?
Wiadomo, że nie za bardzo wypada, żeby samemu się wypowiadać, ale niemniej no muszę się wypowiedzieć. Spośród czterech zarzutów, jakie mi pan Leszek Tabor postawił, od dwóch mnie sąd uniewinnił, dwóch przyznał rację panu Leszkowi Taborowi.
Co to były za zarzuty, w których sąd uznał Pana za winnego?
Między innymi treść baneru, który mówi, że zapytanie to jest, dlaczego pani Lucyna Wojciechowska, prokurator z Kwidzyna, ochrania malwersację pana burmistrza Leszka Tabora. Ja dalej podtrzymuję to pytanie. Dalej nie ma fundamentów pod krawężnikami, dalej nie ma podbudowy pod drogami, dalej nie ma ronda, dalej nie ma parkingów, dalej zapłacone.
Jakie Pan posiada dowody na to, żeby wytaczać tak poważną tezę do burmistrza Sztumu Leszka Tabora?
Mam dokumentację techniczną na deptak i umiem czytać rysunek techniczny. Jestem inżynierem mechanikiem, ale rysunek budowlany jest bardzo podobny, więc nie ma problemu. I dokonując analizy opinii biegłej, która stwierdziła, nie ma podbudowy zgodnie z dokumentacją, nawet sama biegła, tylko pani prokurator tego nie zauważyła. Ja chciałem, żeby mnie przesłuchała, żeby jej pokazał.
Zlekceważyła w ogóle mnie, bo ona już wiedziała, co ma zrobić, więc te dokumenty, te dowody są i mimo że mnie sąd skazał, to absolutnie mnie upewnił wręcz, że muszę dalej to ciągnąć, ujawniać malwersacje.
Poszedłem w obronie dobrego imienia Urzędu Burmistrza Miasta i Gminy Sztum, sprawowanego obecnie z woli mieszkańców przeze mnie, a więc niejako poszedłem też w obronie dobrego imienia mieszkańców. I dzisiaj sąd wymierzył sprawiedliwość, uznał Antoniego Fila winnym pomówień, naruszania moich dóbr osobistych. Uznał, że nie można bezkarnie pomawiać burmistrza Sztumu o malwersacje, o przestępstwa. Nie udowodnił tego, bo takich po prostu czynów nie było. Ja tu sprawuję ten urząd już bardzo długo i tu każdy mieszkaniec mnie zna. Błędy może popełniać, mogą popełniać wszyscy, natomiast nie można tego mówić w kategoriach malwersacji i przestępstw. I niech to będzie przestroga dla innych i nauczka dla Antoniego Fila. I chciałbym podziękować wszystkim. Chciałbym podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy... Chciałbym Wam podziękować, drodzy mieszkańcy, że w tych trudnych chwilach wspieraliście mnie, że w tych trudnych chwilach dodawaliście mi otuchy, że trzymaliście za mnie kciuki. Dzisiaj zwyciężyliśmy razem.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, Żuławy i Mierzeja dwadzieścia cztery kropka P L. To my tu kręcimy.